Orędzie z dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Drogie dzieci, z radością was wybrałam i prowadzę, ponieważ w was, kochane dzieci, widzę ludzi wiary, nadziei i modlitwy. Kochane dzieci, niech prowadzi was dobra duma z przynależności do mnie, a ja prowadzę was do tego, który jest drogą, prawdą i życiem. Jestem z wami, aby pokój zatriumfował w was i wokół was, gdyż z takim zamiarem Bóg mnie do was posyła. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.
Zostaliśmy wybrani. Nie przypadkowo. Nie z tłumu. Ale z radością. Tak właśnie zaczyna swoje orędzie Matka Boża. Z czułością Matki. I z mocą posłańca z nieba. Mówi, że nas wybrała. I że nas prowadzi. Jak matka, która trzyma dziecko za rękę. Jak ktoś, kto zna drogę i chce nas na niej ochronić. Maryja nie zostawia nas samych. Ona idzie z nami. I prowadzi nas ku światłu. W sposób delikatny, ale pewny. Bo zna nasze serca. Zna nasze pragnienia. I zna nasze zranienia. Patrzy na nas. Ale widzi więcej niż my sami. Widzi wiarę. Widzi nadzieję. Widzi modlitwę. Nawet wtedy, gdy są ukryte. Gdy wydają się słabe. Gdy myślimy, że już ich nie ma. Ona widzi to, czego nie widzą inni. Widzi to, co dopiero ma się narodzić. To, co Bóg może uczynić w nas, jeśli tylko pozwolimy. Bo Maryja patrzy oczami nieba. I wierzy w nas. Tak. Ona wierzy w nas, nawet gdy my w siebie nie wierzymy. Wierzy, że iskra wiary jeszcze się teli. Że modlitwa może powrócić. Że nadzieja, choć zraniona, może się odrodzić. I wtedy mówi coś niezwykłego. Prosi, abyśmy pozwolili się prowadzić przez świętą dumę. Tak, dobrą dumę. Dumę, że należymy do niej. Nie wyniosłość. Nie zarozumiałość. Ale świadomość, głęboką i pokorną, że jesteśmy jej dziećmi. A to zmienia wszystko. Zmienia sposób, w jaki żyjemy. Jak myślimy. Jak kochamy. Jak znosimy cierpienie. Bo kto wie, że należy do Maryi, ten wie, że nie idzie sam. Maryja nas prowadzi. Ale nie do siebie. Prowadzi nas do Jezusa. Do tego, który jest drogą, prawdą i życiem. Jej Syn. Nasz Zbawiciel. Maryja nigdy nie chce być w centrum. Ona wskazuje drogę. Jest lustrem światła. Jest echem słowa. Jest przewodnikiem serc. Jak w Kanie znów mówi.
Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I bierze nas za rękę, aby poprowadzić prosto do Jezusa. Ale dlaczego? Dlaczego tyle razy przychodzi? Dlaczego tyle mówi? Ona sama odpowiada. Aby pokój zatriumfował. Najpierw w nas. Potem wokół nas. A w końcu w całym świecie. Tak, Maryja pragnie pokoju. Nie tego sztucznego. Nie chwilowego. Ale pokoju prawdziwego. Tego, który rodzi się z nawrócenia. Z ciszy serca. Z modlitwy. Z miłości. To nie jest pokój łatwy. Ale jest możliwy. I zaczyna się w duszy, która się otwiera. Która przebacza. Która ufa. Która pozwala Bogu działać. Maryja mówi coś jeszcze. Coś bardzo ważnego. Bóg mnie do was posyła. To nie jest tylko jej decyzja. To Boże pragnienie. To On ją posyła. Bo On nie może przestać nas kochać. Maryja jest posłana. Jak prorok. Jak matka. Jak światło w ciemności. I na końcu, jak zawsze. Dziękuję. Nie rozkazuje. Nie osądza. Nie straszy. Po prostu mówi. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Z jaką pokorą. Z jaką czułością. Z jakim matczynym sercem mówi do nas. Tak kończy się jej orędzie. Ale nie kończy się jej wołanie. Bo każdego dnia, na nowo, Maryja zaprasza. Do życia w prawdzie. Do światła. Do modlitwy. Ona jest z nami. Nie w teorii. Nie w symbolu. Ale naprawdę. Idzie obok. Modli się za nas. Chroni nasze rodziny. I nie przestaje mówić do serca. A dziś? Dziś i ty jesteś zaproszony. Do wiary. Do oddania. Do pójścia za nią. Tylko jedno pytanie pozostaje. Czy odpowiesz?